Zaraz zobaczycie licytację samochodu z USA. Jeżeli jesteście ciekawi, czy wygraliśmy, zostańcie do końca.
Ok, licytujemy dzisiaj Forda Fusion z 2017 roku i kładziemy 5825. Od razu przebijają 6125. Ok, no to 6325. Przebijają 6,5. Mamy najwyższą ofertę. Najwyższa oferta, dodatkowy czas. A jak widzicie, przebili. Dajemy 6625. Najwyższa oferta jest nasza i znowu przebili. Więc dokładamy. 6700 nasz. Nie, będziemy musieli jeszcze trochę powalczyć. 6800. Zaraz przebijemy 7000. Najwyższa oferta jest nasza. Ok. 6975. Przebili. Dobra, dodajemy. Ok, przebili. 7225 jest nasz. Najwyższa oferta i przebili. 7325 nasza oferta, najwyższa i tu już powinna być wygrana. I wygraliśmy.
A jeśli chcecie, abyśmy wygrali dla Was taki samochód, skontaktujcie się z nami, a przeprowadzimy Was przez cały proces.